Witam, moi drodzy, na kanale Zrobione Ręcznie OLM i z Wami jak zwykle Lena. Postanowiłam wypróbować coś nowego w mojej praktyce i wszystkie rzeczy, które robiłam dotychczas, zrobiłam chaotycznie. Przerabiałam to, co miałam pod ręką, wymyślałam nowe projekty, ale tym razem postanowiłam zrobić coś wyjątkowego. I tym razem chcę zaprezentować Wam autorską tunikę Żywioł Wody. To jest patchworkowa sukienka w rozmiarze plus size, niepowtarzalna, wykonana ręcznie, gdzie zastosowałam dużo różnych technik w stylu patchwork z serii 4 żywioły. Model Żywioł Wody. To jest sukienka, która niesie przekaz, a przede wszystkim energię, którą założyłam w wykonanie tej sukienki. Moi drodzy, pokażę Wam, co zrobiłam, jak zrobiłam, w jakiej kolejności. Jeżeli macie ochotę, to możecie powtórzyć albo zrobić coś podobnego. Czasami dziewczyny mi piszą, że coś im się podoba, coś im nie pasuje, coś nie pasuje, nie jest w ich guście. No i właśnie o to chodzi. Wcale nie musicie robić dokładnie takie rzeczy, takie sukienki, które ja Wam tutaj prezentuję i pokazuję. Każda z nas jest indywidualna i każda z Was powinna zrobić w swoim stylu. Jedynie pokazuję zasoby, które wykonuję, techniki, które stosuję w wykonywaniu danej sukienki, czy tuniki, czy jeansów, czy jakiejś innej rzeczy, a Wy wymyślajcie i róbcie po swojemu. No i dzisiaj tą unikatową sukienkę Żywioł Wody chcę Wam pokazać. Zastosowałam tu wielu różnych technik, tak jak widzicie, pokazuję. I to jest projekt twórczy. Więc to, co mi się chciało, to, co grało w mojej duszy, to włożyłam na tą sukienkę. Ale zanim zaczęłam to robić, to dałam zadanie sztucznej inteligencji AI albo GPT, kto inaczej nazywa, i napisałam, jakim stylu, jaką chcę wykonać sukienkę, że ona ma być z aplikacją kota, że to jest żywioł wody, że musi być taki i taki napis, że muszą być takie i takie kolory. I poprosiłam wygenerować mi projekt do wykonywania takiej sukienki. I Taki projekt uzyskałam. Widzicie go? I na podstawie tego projektu zrobiłam swoją sukienkę. Oczywiście celem moim nie było powtórzyć co do kropki i co do centymetra, tak jak na projekcie, który wygenerował mi sztuczna inteligencja. Natomiast nasza twórczość, dziewczyny, na tym polega, że my musimy wymyślać coś tak, jak my to widzimy, tak jak każdy artysta, tak jak każdy twórca to widzi, robi po swojemu i ja zastosowałam to w swojej tunice też. Dlaczego zrobiłam właśnie taką tematykę? Postanowiłam tworzyć rzeczy, które nie tylko wykorzystują wtórne surowce, ale i wkładają energię w nasze rzeczy i w nasze projekty. Więc już mówiłam Wam nieraz, że każda rzecz wykonana ręcznie przez autora, przez twórcę, ona niesie w sobie pozytywną energię. I tak samo każda z tych rzeczy, którą wykonuję teraz. Oczywiście w intencji siły żywiołów, które chcę włożyć w te swoje rzeczy, były włożone moje prośby do sił wyższych, do Boga, o energię, o pomysły, o światłe, jasne siły, które dają nam te pomysły i twórcze idee czasami. Więc zastosowałam to i włożyłam wszystkie energie i siły w swoją pracę. Jest to sukienka jedna z czterech żywiołów. Będą i inne, na pewno zobaczycie na moim kanale, bo będzie każdy żywioł opisany osobno i pokazany osobno, w skrócie być może, ponieważ wszystko nagrać jest bardzo trudno. Taką sukienkę nie robię 5 minut ani 10, co czasami daje Wam takie też przeróbki w 10-15 minut. Dlatego pokazuję Wam tylko podstawy, co i jak można zrobić. Więc trwało wykonanie takiej sukienki kilka dni i dlatego pokazuję Wam w skrócie, jak wyglądał proces tworzenia.
Dziewczyny, nie pokazuję w tym filmie, jak robię aplikację do tej sukienki, ale na pewno w opisie, w boksie informacyjnym zostawię Wam link, gdzie będzie napisane, jak stworzyć, jak zrobić aplikację dla sukienki żywioł wody. I w nazwie, pod nazwą w opisie znajdziecie taki link do filmu, jeżeli chcecie zrobić coś podobnego. A jeżeli nie, to otwierajcie swoje komputery, swoje telefony, wpisujcie hasła, które chcecie do sztucznej inteligencji i w czat GPT da Wam ewentualnie podpowiedzi i projekt, który Wy chcecie. A później możecie dostosować się do tych pomysłów albo stworzyć to zupełnie po swojemu. Tak i w moim przypadku. A teraz, moi drodzy, oglądajcie tą sukienkę, która niesie w sobie informację i przekaz mocy, siły oceana, wody, żywiołu. I ja mam nadzieję, że spotkamy się z Wami w następnych filmach. Zasubskrybujcie mój kanał. Nie zapomnijcie zostawić lajka, jeżeli Wam nie szkoda. A ja będę czekać na nasze spotkanie w kolejnych filmach. Życzę Wam dużo pomysłów, kreatywności i pozdrawiam Was z całego serca. Z Wami Lena. Pa, pa!
Przymierzały kotki ciuszki, suknie, chusty, półkożuszki, pantofelki i pończoszki, w różnokolorowe groszki. Przeglądały się w lusterkach, buszowały po kuferkach, korale i bransolety ozdabiały toalety. Fryzury miały szałowe, szarawe, czarne, płowe, ogony ondulowane, a wąsiki pozłacane. Kiedy się już wystroiły, rewie mody urządziły, w idealnie zgranym szyku przechadzały po chodniku.